Witam wszystkich oglądających. Chciałbym Wam przedstawić e, spalanie samochodu Kia Ceed. To jest wersja Pro, Pro Ceed z silnikiem jeden sześć C V V T. Jadę teraz autostradą w kierunku Polski i chciałbym Wam pokazać spalanie. Samochód ma przejechane trzydzieści sześć tysięcy kilometrów. Teraz troszeczkę przyciskam gazu, troszeczkę pod górkę mam. No i wychodzi spalanie między dziewięć przecinek cztery a dziesięć litrów przy prędkości stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Spuszczę troszeczkę nogę z gazu. Przy prędkości stu dwudziestu kilometrów na godzinę spalanie około, jak widzicie, sześciu siedmiu litrów. Czekajcie. Średnie spalanie jest siedem przecinek siedem litra na sto kilometrów. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmiku. Pozdrawiam.